W dzisiejszym wideo pogadamy o tym, na czym opiera się internet, czyli pieskach i kotkach. Ale konkretnie pieskach i kotkach w Brazylii, czyli czy Brazylijczycy mają psy, koty, inne zwierzęta i jaka była historia mojego psa w Brazylii? Nie, tytuł odcinka nie jest clickbaitem. Opowiem wam dzisiaj, jak zaatakowała mnie kapibara. No i tak się będę tutaj wtrącać, komentować przez cały odcinek, bo jak go zaczęłam montować, to okazało się, że marszałek zero profesjonalizmu pojechała sobie do tego parku, w którym wspomniany atak się wydarzył. Zapomniała o nim opowiedzieć. Nie powiedziała też wielu innych ważnych rzeczy. Naprawdę, z kim ja muszę współpracować? Dramat. Patrzę, bo... O, dobra, muszę wam to pokazać. Za mną pan startuje na paralotni. Uuu, nice. No mogłabym tak. Z samolotu bym nie skoczyła. Dobra, o czym to ja? Dla tych, którzy mnie nie znają, ustawmy się z jakimś ładnym tłem najpierw. O, tak. Dla tych, którzy mnie nie znają, witam Was na kanale Spacery z Marszałkiem. Ja jestem Marszałek i od prawie trzech lat mieszkam w stolicy Brazylii, czyli... I przyznać się, kto teraz pomyślał Buenos Aires? <laughs> Nie, w stolicy Brazylii, czyli Brazylii przez S. Tak sobie Brazylijczycy to wymyślili, żeby zmylić przeciwnika. Tak. No dobra, to jestem w parku. Parku, który widzieliście już w jednym z odcinków. E, krótko, bo krótko. A teraz zobaczycie trochę więcej. I co? No i ruszamy. Mają tutaj dzisiaj jakieś zawody pływackie. Uwaga, zbliżenie na ludzi pływających w jeziorze, ale chyba są za daleko, żebyście coś widzieli. Nie wiem, kto prowadzi, sorry. Będziemy tropić dzisiaj kapibary. Spotkamy je na pewno, bo nie jest trudno je znaleźć. Jak znaleźć kapibary? Szukać śladów i uważać, żeby w nie nie wdepnąć. To te właśnie ślady były jednym z ulubionych przysmaków mojego psa tymczasa. Najbardziej lubił je już takie mocno wyleżakowane w jeziorze. Najlepsze, mówię wam. Psa tymczasa, bo byliśmy po prostu dla tego psa domem tymczasowym, czyli takim, w którym on przebywał do czasu adopcji. Fundacje zwykle mają siatkę domów tymczasowych i za każdym razem, kiedy zgarniają z ulicy czy biorą ze schroniska zwierzaka, umieszczają go w takim domu tymczasowym i dom tymczasowy ma za zadanie opiekować się nim tak jak swoim własnym zwierzęciem w czasie, kiedy on jest sterylizowany i przechodzi jakieś różne zabiegi, jeżeli jest chory.
Więc dom tymczasowy ma po prostu przygotować psa lub kota do adopcji i się nim opiekować do tego czasu. Obok parku będziecie mogli zobaczyć różne wille z widokiem na jezioro. I z tymi willami jest związana pewna kontrowersja, dlatego że teoretycznie one nie powinny mieć bezpośredniego dostępu do jeziora. I nie znam konkretnie tej historii i pewnie ciężko by się było doszukać, jakie to tam machloje za tym wszystkim stały, ale podobnież część osób zbudowała tutaj domy z dostępem do jeziora nielegalnie, więc oni sobie zawłaszczyli ten kawałek plaży, tak to nazwijmy. No, mówiłam wam, że znajdziemy po śladach. Więc pas przybrzeżny jest dobrem wspólnym. Podobno jakieś trzydzieści trzy metry od wybrzeża jest dobrem publicznym i nie powinno być prywatyzowane, nie może być prywatyzowane, ale to dotyczy wybrzeża morskiego, a nie do końca właśnie tutaj jestem pewna, czy dotyczy też jeziora. W każdym razie miasto i tak upomniało się o swoje i właściciele tychże willi musieli cofnąć swoje ogrodzenia, chociaż nie wszyscy, jak zobaczycie. No i zrobili tutaj park. No i tutaj jest taka ciekawa część tego parku, bo jak widzicie, idę sobie po pomoście. No a brzeg jeziora, taki prawdziwy brzeg jeziora jest zajęty przez willę. Więc też ciekawe, jak oni się tutaj dogadali z miastem, że nie musieli swojego kawałka brzegu oddawać. Być może po prostu domy są zbudowane za blisko brzegu i nie było jak tego zrobić bez ich wyburzania. Nie wiem. Spekuluję. Kolejne kapibary. Tym razem śpiące. Czas na historię o pieskach i kotkach. Kiedy spotkałam mojego męża, to miałam psa tymczasa w Warszawie z fundacji Mikropsy, którego miałam przez jakieś dwa miesiące i on potem został adoptowany. I kiedy przeprowadziliśmy się do Brazylii, to stwierdziłam, że może też tutaj są takie fundacje podobne do tych w Polsce i dałoby się takiego psa tymczasa też przygarnąć i zobaczyć, może nawet adoptować. Znalazłam jedną, która wydawała się dość sensowna.
I, i dostaliśmy psa, który w tamtym czasie bardzo potrzebował pomocy, dlatego że nie dogadywał się z innymi psami w obecnym domu tymczasowym. Niestety okazało się po mniej więcej tygodniu, że pies ma strasznie dużo problemów behawioralnych. Od reaktywności po lęk separacyjny i to taki naprawdę level hard. Dla tych, którzy się nie orientują, lęk separacyjny to jest wtedy, kiedy pies właściwie nie może sam zostać w domu, bo desperacko próbuje się wydostać, zaczyna wyć, niszczyć rzeczy dookoła. Jest po prostu w takim totalnym amoku. A reaktywność to wtedy, kiedy... I tutaj w oryginalnej wersji tego wideo opowiedziałam w bardzo ładny sposób, na czym polega reaktywność. A teraz powiem Wam wprost i bez eufemizmów. No więc Żukinia, bo tak się ten słodki mały piesek, niepozorny bardzo, nazywał. Gdyby był człowiekiem, byłby osiedlowym chuliganem, który podbiega do każdego, kto jest tylko w zasięgu wzroku i pyta się, masz jakiś problem? A w zęby chcesz? Próbowaliśmy oczywiście różnych sposobów, żeby sobie z tym poradzić. Pies był i u behawiorysty, i u trenerki, i robiliśmy z nim przeróżne treningi, na przykład canicross dla psów reaktywnych, czyli bieganie z psem, na przykład po takim parku jak ten i nie tylko, po różnych szlakach, po to, żeby pies w grupie przyzwyczaił się do obecności innych psów. No niestety niewiele z tych rzeczy miało działanie na niego. Marszałku, uważaj, gdzie idziesz. No i czemu wam o tym mówię? Mówię wam o tym dlatego, że dzięki temu doświadczeniu miałam okazję poznać wielu właścicieli psów, trenerów i dowiedzieć się, jak to tutaj z psami w Brazylii jest. Tak a propos, na horyzoncie trzy psy. Więc jak widzicie, w Brazylii psów jest bardzo, bardzo dużo. W naszym budynku jest tylko kilka mieszkań, w których nie byłoby psa albo ewentualnie kota. Po drugiej stronie jeziora jest centrum i całe Plano Piloto, czyli historyczna część miasta. Historyczna, no, z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, no to już historyczna. Więc historyczna część miasta, w której mieszkam. Oczywiście ja nie mieszkam w centrum. Ja mieszkam gdzieś tak mniej więcej, tak strzelam, że gdzieś tak tutaj chyba?
Problem z bezdomnymi psami i kotami jest tutaj ogromny. Jest bardzo wiele fundacji, takich jak w Polsce, które zbierają te psy z ulicy, dają do domów tymczasowych i szukają właścicieli. No działa to chyba całkiem nawet nie najgorzej. Tych fundacji jest bardzo, bardzo dużo, ale jednak z tego, co się orientuję, to w większości są prywatne inicjatywy. One nie są nawet dofinansowane przez rząd w żaden sposób, tylko finansują się praktycznie w całości z datków. I często tutaj funkcjonuje taka instytucja matki lub ojca chrzestnego, która polega na tym, że można sobie tak wirtualnie zaadoptować psa lub kota i po prostu płacić na jego utrzymanie za wszystkie operacje, inne zabiegi, jedzenie i tak dalej. Jak tutaj przyjechałam, to też byłam ciekawa, czy znajdę jakieś schroniska dla psów, bo zastanawiałam się nad tym, czy nie można by było zgłosić się jako wolontariuszka i wyprowadzać na przykład w weekendy psy na spacer. Niestety jedyne schroniska, jakie znalazłam, są poza granicami miasta i to tak dość daleko. I to też są prywatne inicjatywy. Ale władze lokalne angażują się w zmniejszenie tego problemu w taki sposób, że na przykład często są programy sterylizacji darmowej dla psów i kotów. Te, te programy są ogłaszane z taką regularnością, co kilka miesięcy się po prostu pojawia, trzeba się zapisać i można swojego psa czy kota wysterylizować. Zdaje się, że zupełnie za darmo. Oczywiście są limity miejsc, no ale można z takiej pomocy skorzystać. Nie wiem, co za drzewo, ale ma bardzo fajne owocki i bardzo ładne kwiatki. A jak jest ogólnie ze świadomością dotyczącą dobrostanu zwierząt? Przez dobrostan mam na myśli świadomość tego, co ten pies czy kot potrzebuje, żeby być zdrowym i fizycznie, no ale też psychicznie. W Polsce pod tym względem chyba nie jest tak tragicznie. No ale sami wiecie, że można nawet i dzisiaj spotkać ludzi, którzy trzymają psy na przykład na krótkim łańcuchu, w jakiejś nieocieplonej budzie. No więc tak różnie to bywa. Ale tutaj mam wrażenie, znacznie większym problemem jest to, że ludzie nie wyprowadzają psów na spacer.
Nie żartuję. To się naprawdę tutaj zdarza. Nie wiem, na ile jest powszechne, ale się na pewno zdarza, że ludzie zamykają psa w domu, w bloku i pies w ogóle nigdy nie wychodzi. Załatwia się na matę, taką wiecie, matę, taki podkład, który często kupuje się w Polsce dla szczeniaków, żeby się nauczyły czystości. A tutaj te podkłady są po prostu w użyciu na porządku dziennym. Oczywiście dotyczy to głównie małych piesków, no ale tak czy inaczej, no pies potrzebuje stymulacji i potrzebuje wyjść na zewnątrz, powąchać trawę i spotkać się z innymi psami, no żeby po prostu nie zwariować. Przyczajona czajka, ukryty smok. Na pierwszy rzut oka wygląda przyjaźnie i miło. Ale nie dajcie się zwieść, bo zbyt bliskie podchodzenie do nich może skutkować atakiem. A ciekawostka związana z kotami, bo pewnie wiecie, jeżeli oglądaliście moje poprzednie vlogi, że zastanawiamy się z Brunem nad adopcją kota. No i próbowaliśmy, mieliśmy kilka podejść. Mieliśmy kilka podejść, tutaj są organizowane Feira de Adoção, czyli takie w cudzysłowie ryneczki adopcyjne. Na przykład przy jakiejś kawiarni, czy w związku z jakimś wydarzeniem przyjeżdża taki N G O s ze swoimi zwierzakami i psami i kotami i rozstawiają się na takim małym straganiku. Można przyjść te psy i koty poznać, no i adoptować już tam na miejscu. No w każdym razie my na kilku takich targach byliśmy w poszukiwaniu kota idealnego. Ale za każdym razem, kiedy taki kot pojawiał się na horyzoncie i już byliśmy zdecydowani, że to jest ten i że jego adoptujemy, to dawaliśmy sobie takie pięć minut czasu na zastanowienie, czy jesteśmy tak na sto procent pewni, że go teraz bierzemy ze sobą do domu. No i po tych pięciu minutach wracaliśmy do tego stoiska i kot już był adoptowany. Zdarzyło się tak dwa razy i raz w kociej kawiarni też, kiedy znalazłam takiego kota, wypatrzyłam go sobie przez internet i chciałam pojechać go poznać. No to właśnie zanim się zebrałam sobie i pojechałam, to kot już był adoptowany. No więc tak, więc uznaliśmy, że może nie ma sensu i po prostu adoptujemy kota, jak już się przeprowadzimy za granicę. Albo może psa, ale pewnie kota. Bruno chce psa, ja chcę kota.
No i ta ciekawostka. Więc byliśmy na kilku takich targach adopcyjnych i co tam zaobserwowałam, to że większość tych kotów była od siebie bardzo, bardzo różna. Jak w Polsce mamy dachowce i one się mogą różnić między sobą kolorem i właściwie tyle. Mogą być troszkę mniejsze, troszkę większe, mieć tam troszkę inną twarz, ale to nie są koty, które tak różnią się od siebie jak koty rasowe. A tutaj właśnie tak jest. Czyli widać, że są koty, które mają domieszkę krwi i to taką dużą domieszkę krwi kotów rasowych, więc widywaliśmy koty, które były mega duże, takie, że ledwo <laughs> dało się je podnieść, z bardzo długą sierścią, z krótką. Koty, które były do złudzenia przypominające koty syjamskie. Zresztą kto wie, może to są w ogóle koty syjamskie. Do tego bardzo różne kolory oczu. Jak w Polsce mam wrażenie, chyba większość ma żółte oczy. Ewentualnie może się czasem zdarzają zielone, ale tutaj bardzo dużo kotów ma takie głęboko niebieskie oczy. Taki, wiecie, taki piękny niebieski kolor, no, który raczej u dachowców w Polsce się rzadko zdarza. No i to by świadczyło o tym, że wiele osób, które kupuje rasowe koty, nie pilnuje ich potem, wypuszcza na zewnątrz, gdzie się rozmnażają, albo po prostu je porzuca. Więc niestety to, że ktoś ma kota rasowego, za którego zapłacił, nie jest gwarancją tego, że ten kot potem nie wyląduje na ulicy. Marszałek przygląda się czapli. Czapla przygląda się marszałek. Zmierzyły się wzrokiem. Jedna zastanawia się, czy już powinny skończyć nagrywać. Druga zastanawia się, czy powinna odlecieć. A jeszcze z takich ciekawych rzeczy, to z jednej strony mamy właścicieli, którzy w ogóle nie wyprowadzają swoich psów, a z drugiej strony mamy takich, którzy wkładają wszelki wysiłek i pieniądze w te psy. I na przykład tutaj bardzo częste jest, że ludzie zostawiają w trakcie, kiedy są w pracy, swojego psa w przedszkolach.
I to takich przedszkolach nie byle jakich. Nie wiem, czy w Polsce takie placówki funkcjonują, bo się tym szczerze mówiąc nigdy nie interesowałam, ale tutaj z tego względu, że no czasami z domu wyjść musiałam na dłużej, no to potrzebowaliśmy zostawić psa z kimś, żeby nie zwariował. No i zostawialiśmy go właśnie w takim przedszkolu, które było, no jakby to powiedzieć, luksusowe. Na przykład miało basen i lekcje pływania dla psów. Czy takie rzeczy są też w Polsce? Widzę, że drzemka nadal trwa w najlepsze, ale przewróciły się już chyba na drugi bok. I z innych opcji tutaj też bardzo popularni są dog walkerzy, którzy, nie jestem pewna, ale wydaje mi się, że oni mają też klucze do domu, bo pamiętam, że nasza sąsiadka z takiego dog walkera korzystała i on przychodził sobie tak w, w ciągu dnia, kiedy w domu nie było nikogo, więc podejrzewam, że miał po prostu klucze do domu. Zabierał psa na godzinny spacer, wracał i koniec. Więc też fajna sprawa, jak się wychodzi na te osiem godzin do pracy lub więcej czasami, żeby pies no, mógł po prostu się załatwić i niekoniecznie na matę. Nie? Państwa, wracam po godzinnym spacerze. Kapibara nadal zażywa kąpieli. Myślicie, że może zaatakować? Nie, bo kapibary to są najsłodsze i najbardziej pokojowe zwierzęta na świecie. Więc jak to się stało, że zaatakowała mnie kapibara? Jak się możecie domyślić, powodem był ten słodki, miły piesek. No więc jak to wyglądało? Poszłam sobie do tego parku, w którym jestem teraz. Jak dla was to jestem teraz w tym parku, ale tak naprawdę to w nim nie jestem, ale wiecie, o co chodzi. No w tym parku, w którym kręciłam to wideo. No więc byłam właśnie w tym parku na spacerze z Żukinią i wiecie już, że on atakował wszystkie psy w zasięgu wzroku. I jak zobaczyłam, że w oddali są kapibary, to pomyślałam, że kurde, co tu zrobić? No bo nie miałam jak ich wyminąć. Nie chciałam też wracać i kończyć spaceru, a nie byłam pewna, czy on też będzie tak na te kapibary reagował jak na inne psy. Stwierdziłam, dobra, zaryzykuję, jest na smyczy, w najgorszym wypadku przebiegniemy i będzie okej. No i dobra, podchodzę do nich, a on nic. Myślę sobie, co się dzieje? Nie widzi ich? No, mamy je dosłownie kilka metrów przed nosem. No dobra, może na kapibary nie reaguje, tylko problemem są same psy. Super. No to wyciągam telefon, chcę zrobić mu zdjęcie albo nagrać wideo, jak sobie stoi z tymi kapibarami, wiecie, będzie ładne na Insta.
No i okazuje się, że on jednak tych kapibar, które miał przed nosem, wcześniej nie zauważył. I jak zaczął szczekać, rzucać się na nie i znowu, masz problem, masz problem? Ach. No i kapibary w tym momencie zerwały się na równe nogi i zaczęły nas gonić. A ten dalej ujada i ujada, ja go ciągnę na tej smyczy. I ja miałam cały czas włączony telefon na nagrywaniu. Niestety nie mam zapisu tego ataku, bo trzymałam ten telefon w ręce i nagrały się tylko moje nogi. Ale dzięki temu nagraniu wiem, ile ten atak trwał. Moi drodzy, trwało to trzy minuty, choć daję słowo, czułam, jakby trwało co najmniej pięć. Kapibary goniły nas przez te bite trzy minuty galopem, truchtem, a ten ujadał i ujadał i ujadał. Na szczęście nikt tego nie nagrał i nie jestem dzisiaj memem w internecie jeszcze. W każdym razie po tych trzech minutach ostatnia kapibara, która jeszcze dotrwała, bo po drodze się wysypywały i przystawały, więc ostatnia kapibara też dała sobie spokój i stanęła. A co by się stało, gdyby nas dopadły? Moi drodzy, przeczytam wam. Cytuję. Kapibary z natury są bardzo łagodne i unikają konfrontacji. Jeśli atakują, to syczą i warczą lub salwują się ucieczką do wody. To byłam ja, jedyna osoba na świecie zaatakowana przez kapibary. Dziękuję za uwagę.
Nasz szalony piesek po czterech miesiącach został adoptowany szczęśliwie. To był długi i męczący proces, dlatego że niewiele było chętnych. To znaczy, hmm, chętnych było wiele, bo ja prowadziłam dla niego specjalnego, osobnego Instagrama, w którym postowałam no, przeróżne śmieszne filmiki, bo piesek sam w sobie, kiedy dookoła nie było nikogo innego, a szczególnie żadnych innych psów i ja byłam w pobliżu, no to on był bardzo miłym, towarzyskim pieskiem. Problemy pojawiały się wtedy, kiedy ja znikałam z horyzontu, albo na horyzoncie pojawiał się pies, tak? Więc ja postowałam przeróżne śmieszne filmiki z nim związane. No i ludzie byli w nim zakochani i ciągle pisali, czy można poznać, czy można adoptować, ale nikt nie doczytywał postów do końca, żeby się dowiedzieć, że on ma te problemy behawioralne niestety. Ale na szczęście znalazła się rodzina, małżeństwo, które już jest na emeryturze i oni mieszkają w domu z ogrodem.
I mają bardzo dużo czasu, no bo na emeryturze po prostu sobie podróżują i spędzają miło czas. Mają też wystarczająco dużo pieniędzy, żeby opłacać te wszystkie terapie, leki uspokajające i co tam jeszcze sobie wyobrazicie, żeby poprawić psi stan. Więc na szczęście się udało. No nie mogę sobie tego odmówić. Za każdym razem jak mijam mimozę, to muszę to zrobić. No i to by było chyba tyle na dzisiaj. Dajcie znać, jak wam się podobało, czy jesteście ciekawi jakichś innych informacji związanych ze zwierzętami w Brazylii. I przypomnę wam tylko, że ten kanał poleca się bardzo do subskrybowania, a lajki pod tym wideo są bardzo mile widziane. Więc tyle na dzisiaj. Do zobaczenia za kilka dni. Pa, pa!